Witajcie, witam się z wami Zurek jeden trzy trzy siedem, a w tym odcinku chciałbym wam zaprezentować, co zmieniło się na serwerze w aktualizacji lub patchu, zwał jak zwał, trzy kropka osiem. Zapraszam do oglądania. Jeszcze na samym wstępie, zanim zacznę, chciałbym, e, przeprosić za dwudniowe opóźnienie, które było spowodowane tym, że po prostu po aktualizacji musiałem, e, spędzić dużo czasu na poprawianiu niektórych rzeczy, ale dobra, przejdźmy do omówienia filmiku. Zaczniemy sobie najpierw od najmocniejszej zmiany, czyli do wprowadzenia systemu zautomatyzowanego pożyczania przedmiotów. Jest to pierwszy taki system, e, na jakimkolwiek serwerze R P G w Polsce, być może i na świecie, ale tego wam nie powiem, bo jest to akurat ciężkie do sprawdzenia. Natomiast przejdźmy do rzeczy. Została wprowadzona komenda, która otwiera wam główny panel zarządzania pożyczanymi przedmiotami, czyli komenda slash pożycz. Po wpisaniu tej komendy otworzy wam się właśnie wspomniany panel. Znajdziecie w nim trzy rzeczy. Listę przedmiotów, które wypożyczyliście komuś, listę przedmiotów, które pożyczyliście od kogoś oraz wyjaśnienie, jak działa cały system. Żebyście nie musieli czytać całego tego, co jest napisane tutaj na tym itemku, to streszczę wam to. A więc tak, jakie przedmioty możecie pożyczać? Możecie pożyczać miecze, zbroje, akcesoria, bony, pety, przedmioty do dezertera oraz wyjątkowo główkę Himsznera. Maksymalny czas jednorazowego pożyczenia, po którym itemek sam wraca do jego właściciela, wynosi trzy dni, czyli siedemdziesiąt dwie godziny równiutko, co do sekundy. W celu prezentacji systemu wszedłem sobie tutaj na moje drugie konto, czyli na Barszcza, i zaprezentuję to na przykład na walentynkowym sercu, czyli na przedmiocie od dezertera. Pożyczanie przedmiotu jest jeszcze szybsze niż nawet, y, dawanie go w handlu, bo możecie pożyczyć przedmiot graczowi, który nie znajduje się na tej samej mapie, więc nie musicie się zbierać na spawnie, wysyłać, y, handlu, akceptować i klikać itemka w ekwipunku. Po prostu bierzecie do ręki item, który chcecie pożyczyć. U mnie to będzie walentynkowe serce. Wpisujecie komendę pożycz, klikacie spację, dopisujecie nick. Ja sobie stabuję, klikam slash pożycz barszcz, klikam enter i propozycja o pożyczenie itemu się wysłała. Druga osoba ma trzydzieści sekund na to, aby taką propozycję zaakceptować. Teraz pokażę Wam perspektywę, jak to wygląda ze strony drugiej osoby, która taką właśnie propozycję otrzymuje. Tutaj musiałem wysłać drugi raz, bo trzydzieści sekund minęło. Otrzymanie pożyczonego przedmiotu jest proste. Odpalacie czat, klikacie akceptuj i jak widzicie, przedmiot znajduje się już w moim ekwipunku. Zniknął mi z ręki.
No i znajduje się u mnie. Jak widzicie, do opisu przedmiotu zostało dodane, że jest to przedmiot pożyczony oraz do kogo on należy. Po pożyczeniu przedmiotu i wejściu ponownie w panel, wchodząc w itemki, które pożyczyliście komuś, po prostu macie tutaj listę pożyczonych przedmiotów, które możecie odebrać kiedy chcecie. Jak widzicie, slotów jest pięć, co oznacza, że możecie pożyczyć komuś maksymalnie pięć przedmiotów. Tak samo możecie pożyczyć od kogoś pięć przedmiotów. Ale dobra, wracamy do tego menu. Jak widzicie, znajduje się tutaj informacja przede wszystkim, jaki przedmiot pożyczyliśmy, bo go widać, komu, kiedy oraz ile czasu ten gracz będzie mógł mieć jeszcze ten przedmiot u siebie w ekwipunku. Jeżeli teraz kliknąłbym w ten item, to on po prostu natychmiastowo wróciłby do mojego ekwipunku. Natomiast w menu po drugiej stronie, czyli jeżeli klikniemy sobie na przedmioty, które pożyczyliśmy od kogoś, wyświetli się dokładnie to samo, tylko że z taką różnicą, że możecie oddać ten przedmiot przed upływem czasu ważności pożyczenia. Czyli jakbym teraz kliknął, to tak jak jest napisane, zwróciłbym przedmiot do osoby, która mi go pożyczyła. Przedmiot, który chcecie odzyskać, nie musi konkretnie znajdować się w ekwipunku osoby, której go pożyczyliście, bo może znajdować się gdziekolwiek indziej. Ja na przykład wrzucę go sobie do magazynu. Ale jeżeli pożyczylibyście na przykład tarczę, to moglibyście mieć ją założoną, a druga osoba by mogła ją normalnie odzyskać i po prostu by ją wam zdjęła. Więc tak, walentynkowe serce znajduje się na piątej stronie w magazynie na barszczu. Ja sobie wpisuję pożycz, klikam na listę itemów, które komuś pożyczyłem, klikam sobie tutaj i przedmiot został zabrany. Wystarczy teraz, że wpiszę sobie komendę pożycz, odbierz, enter, no i odebrałem wszystkie przedmioty, czyli to walentynkowe serce, które pożyczyłem. Jak widzicie, już nie ma tego dopisku, że jest to przedmiot pożyczony, wszystko działa i śmiga. Dodatkowo osoba, od której chcecie odzyskać pożyczony przedmiot, nie musi znajdować się na tej samej mapie, a nawet nie musi być na serwerze, żebyście mogli odzyskać przedmiot. Więc możecie dosłownie w jakim momencie będziecie chcieli go odzyskać, to w takim momencie po prostu klikacie i item z powrotem jest u was. Nie musicie się obawiać o bezpieczeństwo pożyczonego przedmiotu, bo jakakolwiek interakcja z nim jest zablokowana. Na targ nie możecie go wystawić, do kosza nie możecie go wyrzucić, ani nie możecie go komuś innemu oddać w handlu, wymienić u N P C ta, albo też przerobić u jakiegoś N P C ta. Na przykład jak pożyczycie miecz, to ta osoba nie będzie mogła go wzmocnić, ani zmieniać żadnych zaczarowań, zwojów i tak dalej. Więc taki przedmiot, jaki pożyczyliście, taki odzyskacie w stosunku jeden do jednego. Jeszcze tutaj wam pokażę, bo wyszedłem tutaj z konta Barszcza, bo Nie przyda mi się już do filmiku, że tak jak mówiłem, gracz nie musi się znajdować na serwerze, żebyście przedmiot odzyskali. Klikacie pożycz, odbierz, no i item wraca taki, jaki był. Drugą najważniejszą zmianą na serwerze jest całkowite przepisanie systemu skrzynek na serwerze, co pozwoliło na dodanie możliwości podglądów dropów ze skrzynek, czyli co możecie dropnąć oraz chyba dla niektórych, co jest ważniejsze, jakie są szanse na poszczególne itemy. Do prezentacji posłużę się rubinowymi skrzynkami, które mam w E Q. Aby podejrzeć dropy ze skrzynek, trzymacie wciśniętego shifta i klikacie prawym na skrzynkę, tak jakbyście ją chcieli otworzyć, i ukazuje wam się menu z wszystkimi możliwymi dropami oraz z procentami. Barrier block w tym menu oznacza szansę na skrzynię pustą, czyli że nie poleci nic. Itemki w tym menu są posortowane według szansy na drop, więc na samym początku będą te z najmniejszym procentem, a na samym końcu te z największym. Jak widzicie, tutaj mamy zero przecinek zero osiemnaście procent na drop, później jest zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć, jeden dwa jeden i tak dalej. Cały czas to rośnie do góry i aż dojdziecie do rzeczy, na którą jest największa szansa. W tym wypadku tej skrzynki jest to szansa na skrzynkę pustą. Jeżeli z jakiejś skrzynki dropi inna skrzynka, możecie tutaj z tego menu dynamicznie zmienić skrzynkę, z której sprawdzacie drop, czyli ja tutaj patrzę na rubinową, ale może wylecieć z niej na przykład diamentową. Klikając na diamentową, otwiera mi się po prostu menu z tej skrzynki i tak mogę sobie przechodzić między skrzynkami, na przykład tutaj na elitarną, na nie wiem, na magiczną, no i widzimy, że na energię Zeusa jest prawie dwanaście procent. Pewnie już zauważyliście, że jak najechałem na item, jest też napisane P P M zablokuj drop. Jest to funkcja, która została wprowadzona dla graczy z rangą premium, aby po prostu przy openingach skrzynek nie zaśmiecało wam ekwipunku przedmiotami, których nie chcecie. Ja tutaj w celach testowych zablokuję wszystkie dropy oprócz, yy, na przykład deskę sobie zostawimy i otworzę sobie skrzynki i zobaczycie, jak to leci. O. Macie też napisane na czacie, że skrzynia była pusta, a w nawiasie zablokowany drop, żebyście nie musieli sprawdzać po ekwipunku, czy czegoś wam po prostu nie zestakowało. Jak widzicie, ja nic innego nie dostałem, tylko deski, bo po prostu wszystko inne było zablokowane. Trzecią zmianą w tej aktualizacji jest także przepisanie całego systemu zabijania mobów na serwerze. A co się z tym wiąże systemu dropów? Na spawnie macie N P C-ta Terminatora, którego wcześniej po kliknięciu mieliście po prostu wypisane dropy z poszczególnych mobów, jakie przedmioty możecie dropnąć. Natomiast teraz dodatkowo do każdego dropu została dopisana automatycznie szansa na jego drop. Jak widzicie, ze słabego zombie level jeden mamy jeden procent na słabą zniszczoną skrzynkę, zero przecinek jeden procent na przemianę, No i jeszcze mniejszą na rzadki i elitarny przedmiot. Jak widzicie, szanse tutaj się zmieniają. Tutaj mamy różnicę między zombiakami taką, że po prostu jest większa szansa na skrzynkę. I tak samo jak w przypadku blokowania dropów ze skrzynek. Dla graczy z rangą premium jest możliwość tutaj kliknięcia i zablokowania sobie dropów, których nie chcecie. Ja na przykład nie chciałbym, żeby mi dropiła słaba zniszczona skrzynka. Klikam sobie, no i już mi z tego słabego zombiaka level siedem ta skrzynka nie poleci, dopóki nie wrócę tutaj do Terminatora i tego dropu z powrotem nie odblokuję. Teraz już jak pokazałem wam trzy największe zmiany w tej aktualizacji, to pokażę wam jeszcze takie mniejsze zmiany, o których warto wspomnieć, bo są one przydatne. Pierwsza z nich dotyczy magazynu. Wejdę sobie teraz na przykład do magazynu trzeciego i uwaga! Zmiana polega na tym, że jeżeli wyjedziecie myszką za obszar ekwipunku, to możecie klikając w myszkę zmieniać strony magazynu. Prawy przycisk myszy przekieruje was na stronę dalej, a lewy na poprzednią. Możecie zmieniać strony również, jeżeli macie kliknięty jakiś przedmiot. Ja na przykład wezmę sobie pięć skrzynek Golemskiego Lorda i zmienię sobie stronę na następną. Cyk. No i, i ten itemek tutaj zostaje i mogę sobie go po prostu przełożyć do innej strony. Jeżeli znajdujecie się na ostatniej stronie magazynu, który posiadacie, jeżeli przejdziecie dalej, to po prostu wróci wam do pierwszej strony. Tak samo działa w drugą stronę. Jeżeli będziecie na stronie pierwszej, klikniecie stronę poprzednią, to otworzy wam się ostatni magazyn, jaki posiadacie. Na serwer została dodana jeszcze jedna komenda, jest to komenda slash kebab, która otwiera wam przechowalnię kebabu. Jak widzicie, mamy tutaj dwa kebaby, pierwszy jest sosem Al-Qaida, drugi jest sosem mieszanym, a w tym miejscu możecie przerzucić swoje kebaby z ekwipunku właśnie do tego menu. Klikam sobie, przerzucono. W przeniesieniu się kebabów możecie sobie tutaj najechać na kebab z jakim sosem chcecie i lewym przyciskiem myszy możecie go użyć, a prawym możecie go wyciągnąć i jest on taki sam, jaki przenieśliście go do przechowalni. Natomiast możecie też zrobić tak, żeby nie używać kebabów z tego menu, możecie sobie je przerzucić. Ja sobie tutaj wejdę do magazynu siódmego i jak widzicie, możecie zostawić sobie kebab jako jeden item na pasku i użyć go wielokrotnie. Ja na przykład mam sobie tutaj kebaba z sosem mieszanym, ale w przechowalni mam jeszcze jednego, co tak jak w opisie daje mi dwa pozostałe użycia. Klikam sobie prawym, kebab nie znika mi z ekwipunku, tylko po prostu został wzięty ten, który tam wcześniej przeniosłem. Dodatkowo zostało przerobione menu złomiarza, jak widzicie wygląda ono prawie jeden do jeden, tak jak to u kupca. I teraz zamiast wrzucać przedmioty pojedynczo, możecie zezłomować kilka przedmiotów naraz i także dodatkowo do opisu itemka jest napisane, ile złomu za wymianę takiego itema otrzymacie. Klikam, no i zezłomowane. To by było na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam najprzydatniejsze nowości dla każdego. Oczywiście zmian w aktualizacji było więcej, ale już późna godzina i po prostu chciałem się skupić tym, co zostało zmienione dla każdego. A więc tak, dziękuję za oglądanie i zapraszam was, żebyście wy sami sprawdzili te nowości, które przed chwilą pokazałem. Trzymajcie się i cześć!